Cześć kochani! Pewnie jesteście ciekawi, co u mnie słychać. To już wam mówię i pokazuję. Zobaczcie, przyjechałem sobie zobaczyć na moje ulubione stare śmieci, jak to się mówi. Taki mam widoczek. Tam panowie albo wydobywają piasek, albo łowią ryby, nie wiem. A ja mam takie widoki dzisiaj. Zobaczcie. Czyż nie jest pięknie? Mam nadzieję, że mnie będzie słychać. Bo tutaj od wody to powiem wam, że wieje. Oczywiście nasza piękna Wisła to jest. Zobaczcie, jak ładnie. Czyż to nie wspaniale? I oczywiście sofcik prezentuje się pięknie. Na ładnym tle. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. Tak więc to tak wygląda wszystko. Jak widzicie, albo jeszcze nie, już pewnie widzicie, testuję sobie te nowe rękawice. Powiem wam, bardzo, naprawdę bardzo przyjemnie się w nich jeździ. W ogóle się nie poci ręka. Fajnie, że są z wentylacją, o takie mi chodziło. Tam mi w komentarzu ktoś pisał, że będę zadowolony. No już powiem wam, że kolego, miałeś rację. Jak na razie mega jestem zadowolony. Zobaczymy, jak z jakością i z żywotnością tego, jak będzie po całym sezonie jeżdżenia. Ale na razie jestem bardzo zadowolony. No bardzo są takie fajne, wygodne i no powiem wam, no dobra jest jakość. Jak za tą cenę, co ja dałem, to jest dobra jakość wykonania. Nie jest to jakaś może znana firma i tak dalej, ale jestem zadowolony i oby tak dalej. I teraz powiem wam, zastanawiam się nad jeszcze jedną kurtką motocyklową, bo ta moja, powiem wam, że jest na takie całkiem ciepłe dni, ale tak jak no dzisiaj nie mamy jakiegoś super ciepłego dnia, tylko tak delikatnie, znaczy jak na wiosnę to jest bardzo ciepło, ale to nie jest 25 stopni, tak, tylko mamy powiedzmy 16 czy tam 18 i w takiej kurtce już jest zimno. I pomyślałem sobie, że kupię sobie drugą kurtkę, więc jak macie jakieś namiary tutaj blisko mnie, nie wiem, czy to okolice właśnie Opatowa, Ostrowca, Sandomierza, jak macie jakieś namiary na sklepy, które mają ciuchy, to dajcie znać.
I teraz pytanie jeszcze do Was, czy myślicie, że da się kupić w tych czasach, bo teraz wiem, że wszystko podrożało, taką kurtkę właśnie tekstylną, na przykład, nie musi być jakiejś super znanej firmy, ale tak, żeby powiedzmy za 4-5 stów, czyli za 400-500 zł. Czy da się kupić, czy nie? Dajcie znać, bo się zastanawiam, czy kupić samą kurtkę, czy też jeszcze sobie kupić spodnie. Tylko chciałbym, no wiadomo, żeby to nie było w miarę drogo. Tak więc dajcie znać, jakbyście mogli, dajcie namiary. I co więcej. U mnie na razie po staremu. Nic się nie zmieniło. Ale mam pewne plany co do kanału, co do motocykla, ale to Wam może niedługo zdradzę. Zobaczymy, jak to będzie. I co? Romecik na razie jeździ. Jeździ super. Nic, aby lać benzynkę i jeździć. Słuchajcie, no 2,5 litra na 100, jak na te ceny benzyny, co jest teraz, no to tylko takimi pojazdami się poruszać, tak? W nocy o północy idę, pali od strzała, siadam, jadę. Coś wspaniałego. No to dobra, ja kończę, jadę dalej. Trzymajcie się i dajcie znać, jakbyście mieli jakieś namiary na sklepy. No i co, do zobaczenia.